Cześć wszystkim! Dzisiaj pokażę Wam 5 zestawów hairdorables Pets. W każdym znajduje się zwierzak niespodzianka. A to są ich właścicielki. Sprawdźmy, co jest w środku. Opakowanie jest takie piękne, już mi się podobają. Patrzcie, to jest seria pierwsza, w której można zebrać 24 zabawki i 8 niespodzianek. Słodziaki! A tu mamy zdjęcia z właścicielkami. O, lalki hairdorables! Znacie je? W zestawie znajduje się lista kolekcjonerska, 2 akcesoria, 2 naklejki, szczotka, karta adopcyjna i zwierzak. Ciekawe, jak wygląda. Otwórzmy to w końcu. Ostrożnie. Hop. Wow, a to co? Aha, katalog. Jaki kolorowy. Hairdorables Pets. Śliczne, prawda? To jest cała kolekcja. Patrzcie, jakich dużo. Macie którejś z nich? Dajcie znać w komentarzach. Każde zwierzątko występuje w dwóch wersjach, standardowej i bardzo rzadkiej. Zobaczmy, co jeszcze skrywa zestaw. Wow, ale super tron! Po bokach mamy 3 niespodzianki. Sprawdźmy, jakie. Trzeba wepchać do środka. Tak. Wow, super woreczek. Otwieram. Aha, chwila. Wow, mini wiaderko pełne jabłek. Pycha. Są jeszcze naklejki. Patrzcie, jak się mienią. Sprawdźmy drugą niespodziankę. Znów woreczek. No, chodź tu do mnie. Dobra, otwieram. Tada! Wow, ale tego sporo. Mamy szczotkę i spinkę. Fajne. I dużą naklejkę. To zdjęcie zwierzaka z właścicielką. I ten słodki hashtag. Mamy tę lalkę. To Skyler. A teraz główny gwóźdź programu. Kto to będzie? Ten woreczek jest większy od pozostałych. Ciekawe. To na pewno jakiś zwierzak. Sprawdźmy, chwila. Aha, patrzcie, to kucyk. Mamy słodkiego kucyka. Ale piękny warkocz. I ten długi ogon z różowymi pasemkami. Ale oczy ma nieziemskie. Cudowna zieleń. Powinna być jeszcze karta adopcyjna. Aha, mam. Kucyk ma na imię Harlow, a jego najlepsza przyjaciółka to Brit. Ulubione zajęcie to sport. Na odwrocie jest jeszcze zdjęcie naszego kucyka. Ma na włosach spinkę. Była taka w zestawie. Wepnę ją w grzywę. O tak! Teraz jest jeszcze piękniejsza.
Jabłuszka? Pycha. Rozczeszę ci ogon. Patrzcie, pasuje kolorystycznie do pasemek. Możecie robić zwierzakom różne fryzury. Na przykład warkocza. O, ale śliczne. Uwielbiam to robić. Łapka w górę, jeśli wy też. Tada! Witaj w domu, kucyku. Mamy Happy Harlow w wersji standardowej. Okej. Zaraz, gdzie kucyk? Sam!
Co jest?
Zgubiliśmy kucyka. Widziałeś go?
Nie, ale mogę poszukać.
Mam nadzieję, że go znajdzie. W międzyczasie otwórzmy kolejny zestaw. Trzeba pociągnąć. Dobrze. Ostrożnie. Tada! Mamy katalog. A tu? Wow, patrzcie! Kolejny piękny pokoik i mały piesek. Sprawdźmy, jaka jest nasza pierwsza niespodzianka. Jestem już wprawiona w otwieraniu tych woreczków. O, znów te śliczne naklejki. I wow, opaska z aureolą i różową kokardką. Ciekawe, do którego zwierzaka należy. Sprawdźmy drugą niespodziankę. Znów woreczek. Otwieram. Ups, trochę zniszczyłam naklejkę. Uważajcie, jak rozrywacie woreczki. Kolejny hashtag. Coś tam jeszcze jest. Szczotka! Super! I myszka! Chyba już wiem, co to będzie za zwierzątko.
No, no, znalazłem trop. Okej, mamy podejrzaną. Proszę, proszę. Aha, przyłapana. Su, znalazłem.
Sami, dziękuję. Ale fajnie razem wyglądają. Skylar nie ma jeszcze zwierzaka, niech się razem pobawią. Może tu będzie jej pupil. Sprawdźmy. Otwieram. Ostrożnie. Nie mogę się już doczekać. O, wiedziałam! Słodka kicia! Z pięknymi fioletowymi włosami, które pasują do futerka. I te piękne oczy. Wow, może nawet obracać głową. Zabawne. Zobaczmy, co jeszcze jest w środku. Aha, karta adopcyjna. Ładne zdjęcie. Kicia ma na imię Tango, a jej przyjaciółka Bella. Ulubiona zabawka to myszka. Chodź, Tango, uczeszę cię. I założę opaskę. Miau. Wygląda cudownie.
Dobra, mamy już Twirling Tango w wersji standardowej. Już się nie mogę doczekać, aż otworzę kolejny zestaw. To do dzieła! Uwielbiam ten dreszczyk emocji. Co tu mamy? Ulotka? Pokoik wygląda znajomo. Otwórzmy pierwszy woreczek. Ciekawe, co jest w środku. Uwaga. Dobra. Aha, nowe naklejki. I mini daszek. Patrzcie na tę łapę. Słodka. I oczywiście szczotka. Czas na drugą niespodziankę. Na pewno będzie zdjęcie i coś dla zwierzaka. Sprawdźmy, co to takiego. Okej, zdjęcie z hashtagiem girlsbestfriend. I mała czerwona miseczka. Z łapkami w kształcie serduszka. I serce w środku. Czas na naszego trzeciego zwierzaka. Duży ten woreczek. Ech. A, ciekawe co to? O, patrzcie, piesek! Śliczny, w różowym kolorze, tak jak pasemka. Ale piękne kucyki i te uszka i ogonek. Główka też się rusza. Super! Ciekawe, jak ma na imię. Sprawdźmy. Okej, mam. Piesek ma na imię Piper, a jej przyjaciółka Cat. Ulubiony przedmiot frisbee. Chodź, rozczeszę ci włosy, blondyneczko, i nałożę daszek. Słodka, co? Może teraz bawić się frisbee. Nasz słodziak ma na imię Peppy Piper i jest w wersji standardowej. Sam, gdzie ona się podziała?
Luzik, tu są wszyscy. Dziewczyny, poznajcie Peppy Piper i Twirling Tango.
Sami?
Ups.
Gdzie jest piesek?
Chwilka, Sue.
Okej. W międzyczasie otworzę kolejny zestaw. Moje nowe ulubione zajęcie. Tada! Pokoik ten sam, co w pierwszym zestawie. Sprawdźmy niespodzianki. Woreczek numer 1. Ciekawe, co kryje. Wow! Fioletowa miseczka. Co jeszcze? A tak, naklejki. Czas na drugi woreczek. Gotowi? To na pewno jakiś przedmiot, który nam podpowie, jakiego zwierzaka otrzymamy. Patrzcie, kolejna szczotka. Wszystkie zwierzaki mają piękne włosy.
A to co? Wow, korona! Śliczna, ma 3 diamenciki. Mamy jeszcze zdjęcie. Takie samo jak w pierwszym zestawie. Pojęcia nie mam, co to będzie. Dowiedzmy się. Ach, ciężko to wyciągnąć ze środka. Aha, mamy. Co to może być? Kicia? Piesek? Wow, tego jeszcze nie mamy. To lew! Ale słodziak. Ma piękne włosy, podobnie jak inne zwierzaki. Gdzieś już widziałam te włosy. Zerknijmy na kartę adopcyjną. Mamy ładne zdjęcie, a z drugiej strony kilka informacji. To Melody, a jej przyjaciółka ma na imię Harmony. Ulubiony przedmiot – harmonika. Zaraz, chyba mamy już Harmony.
Już ją przenoszę, Sue.
Dziękuję, a ja założę zwierzakowi koronę. Proszę bardzo, Melody, ślicznie wyglądasz.
Sue, mam Harmony.
Dzięki! Wow, popatrz, jak do siebie pasują. Kolor włosów, oczy, super! Zaznaczmy to w katalogu. Musical Melody, zwierzątko Harmony. Został jeszcze jeden zestaw. Ale mam wprawę w otwieraniu. Katalog i przytulne gniazdko. Ciekawe, kto tu mieszka. Dowiedzmy się. Woreczek numer 1. Hop, niespodzianka, naklejki. <laughs> Co jeszcze? Coś dużego. Ach. Wow, to skrzydła. Ciekawe, jakie zwierzątko je założy. Niespodzianka numer 2, czyli kolejna wskazówka. Sprawdźmy. Ciekawe, jaka będzie szczotka. Ups, takie zdjęcie już mamy. Patrzcie, piękna spinka z kolorowymi kwiatami. I szczotka z kokardą. O! Sprawdźmy, co kryje się w bramce numer 3. No dalej, chodź tu. Mam otworzyć? Tada! Wow, to przecież jednorożec! Zaczarowany! Ma różowe włosy i jest taki piękny. Do tego złoty róg i kopytka. To chyba mój ulubiony zwierzak. Która zabawka podobała wam się najbardziej? Komentujcie! Założę jej spinkę i skrzydła. Czyż nie jest piękna? Zapomniałam o karcie adopcyjnej. Nasz jednorożec ma na imię Gemma, a jej przyjaciółka Willow. Ulubiony przedmiot to tęczowa kula brokatu. Żywa tęcza.
To jest Glimmer Gemma. A gdzie reszta?
Sue, dzięki mnie wszystkie się zaprzyjaźniły.
<laughs> Wiedziałam.
Patrz! Abracadabra! Oto one! Podobają mi się nowe zabawki, a wam? Łapka w górę, jeśli tak! Nie zapomnijcie przesłać filmiku znajomym i subskrybować kanału. Pa, pa!